Cześć, mamy nowy miesiąc. Co to oznacza? Mamy kolejny filmik z ulubieńcami, tym razem ulubieńcy października. Październik był dosyć słonecznym miesiącem, to był fajny miesiąc, więc faktycznie filmik z nowymi ulubieńcami się pojawi. Chciałabym tylko jeszcze podkreślić, że rośliny, które pokazuję w ulubieńcach, są pokazywane losowo, to nie jest ranking od jeden do pięciu, tylko losowo pokazane rośliny. I pokazuję pięciu moich ulubieńców. No i dodatkowo w tym miesiącu akurat będzie jedna moja taka największa porażka, z którą po prostu nie wiem, co zrobić. Tu już siedzimy obok pierwszego ulubieńca, jest to Philodendron McDowell. I to jest filek, który tutaj jest w hydroponice w samym ceramisie. Aktualnie ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem liści. To jest najnowszy liść, jaki on u mnie wypuścił. On ma tutaj dziurę, bo go zahaczyłam, jak wrzuciłam go pod prysznic, żeby go umyć, przepłukać. Niestety mi się zahaczył, ale nie zmienia tego, że ten filodendron jest po prostu przepiękny. On ma przepiękne zielone liście z tym jasnym nerwem. Po prostu jest przecudowny. I te liście są też takie jakby lekko skórzane, są też bardzo delikatne, więc trzeba uważać, żeby ich nie uszkodzić. I ja go miałam wcześniej w bigosie, niestety go przelałam i musiałam go ratować. Mam go od około chyba dwóch lat, tak mi się wydaje. I przelałam go zimą, z tego co pamiętam. Tak, przelałam go zimą i wtedy go wrzuciłam w wodę, żeby go podratować, ukorzenić co mogę. Pamiętam, że jeszcze go cięłam. Tak. I to jest ogólnie roślina płożąca, tak? Czyli ona idzie po ziemi, tak? Ona pełza, jak to się mówi. Oj. Wyciągnę to, wyciągnę to. Ok, i jak widać, ona tutaj sobie pełza i nam wytworzyła taki tutaj, mm, taką tutaj łodygę, tak? I tu z tego będzie wychodzić nam nowy liść. Jak widać, to jest dosyć duża roślina, ona jest w tej mm, osłonce, to jest, wydaje mi się, jeden dziewięć i ma też dosyć fajny system korzeniowy, który już tutaj wystaje z tej doniczki. Oj. Tak, odłożę ją może z powrotem, bo jest dosyć ciężka. Ojejku.
Tak, i to jest roślina, to jest jeden z moich ulubieńców w sumie. Teraz uwielbiam na nią patrzeć. Ona stoi nawet dosyć daleko od okna, ale to nie sprawia jej problemów żadnych, żeby rosnąć. Cały czas mi wypuszcza nowe liście, więc w sumie się cieszę. Bardzo ładny daje efekt, bardzo ładnie wygląda i jak ją trzymam w hydroponice, to jest bardzo prosta w uprawie. Następnym moim ulubieńcem jest kolejny filodendron i jest to philodendron patriciae. Widzicie, on ma też takie podłużne liście i on ma aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć liści i tutaj jak widać już idzie nowy liść. To jest też roślina, która się powinna piąć po paliku. No i trzymam ją też w hydroponice. To jest ogólnie moje drugie podejście do tego filodendrona. Kupiłam wcześniej y, sadzonkę na Ecuagenerze. Niestety sadzonka, która do mnie wtedy przyjechała, była dosyć marna. Ja ją wtedy, pamiętam, pocięłam, no i niestety żadna z tych sadzonek nie przeżyła. A tą kupiłam jednolistną sadzonkę. Wydaje mi się, że to jest liść, z którym ja ją kupiłam od osoby prywatnej na grupie na Facebooku. Więc aktualnie wypuściło mnie raz, dwa, trzy, cztery liście. To jest ostatni liść, który już faktycznie ma tą piękną formę, yy, którą ten Patriciae powinien mieć. I zobaczymy, jak będzie wyglądać następny liść, z którego też się bardzo cieszę. On jeszcze nawet nie zaczął wychodzić, jeszcze tutaj nie widać nawet czubka, więc czekam z niecierpliwością, aż ten liść nowy będzie wychodzić. On ma też taki przepiękny nerw na środku. Też uwielbiam tą roślinę, bardzo chciałam ją mieć też, dlatego ją postanowiłam kupić ponownie. Więc też super roślina, jak ją trzymam w hydroponice, to jest po prostu bezproblemowa, nie miałam też żadnych szkodników na niej. Więc jest super i jak najbardziej tą roślinę polecam, bardzo ładnie wygląda na półce. Trzeci mój ulubieniec tego miesiąca to jest w sumie jedyna roślina w ziemi w tym miesiącu. Jest to opuntia variegata. Ona tutaj ma lep na ziemiórki, ale po prostu to jest tak piękna roślina. Ja ją kupiłam, to ona nie miała tego, tego przyrostu w ogóle nie było i te szczytowe też u mnie wyrosły. Widać, jak ona jest po prostu piękna z tą bielą. Ja ją kupiłam w Holandii akurat i stoi sobie w takiej pięknej różowej osłonce w ananaski. Przywiozłam sobie ją w tym roku. Rośnie u mnie bezproblemowo. Jak już mówiłam, to jest jedyna roślina, którą mam w ziemi w tym miesiącu, w tym rankingu. I jak widać, ona tu ma bardzo ładny system korzeniowy.
Ach, nie obrócę tego tak, ale tu widać, ja widzę tutaj piękne korzenia. Podlewam ją raz w tygodniu, stoi y, tutaj przy oknie i ja mam okna tutaj południowe, takie południowo-zachodnie. I czyli ma po prostu dużo słońca i rośnie super, ma mnóstwo nowych przyrostów. To są te nowe przyrosty. I ja już oderwałam y, trzy przyrosty z góry i je ukorzeniłam, czyli po prostu wyrwałam, poczekałam, aż lekko to obeschnie i wsadziłam do ziemi i podlewałam po prostu i to mi się tak fajnie ukorzeniło. Więc tą opuncję można w ten sposób rozmnażać. Bezproblemowa roślina, wygląda według mnie przepięknie, bardzo mi się ogólnie podoba. Polecam! Dobra, kolejna roślina to jest filodendron. Wydaje mi się, że... Co ja mam tak dużo tych filodendronów? No ja po prostu lubię filodendrony, tak? I czy ją będzie widać, czy to wszystko będzie widać, czy nie. To jest mój filodendron Florida Ghost. I ja tego filodendrona mam od takiego maluszka, od takiej malutkiej sadzonki. Zobaczcie, jakie on ma w ogóle piękne liście. Bialutkie, bialutkie liście z pięknymi różowymi łodyżkami. Po prostu to jest najnowszy liść, też oczywiście bialutki. Ja wiem, że powinnam dać mu palik, ale trochę zwlekam. Trzymam go w hydroponice, to on jest akurat w pumeksie z mieszanką seramisu. I jak już mówiłam, mam go od maluszka i faktycznie jak go kupiłam jako maluszka, trzymałam go w ziemi i po jakimś czasie go dałam do hydroponiki, bo ja miałam mały problem z maluszkami, jak były w ziemi. Ja po prostu miałam, ja miałam jakiś problem z podlewaniem, za dużo im wody lałam i często mi marniały, więc stwierdziłam, że maluszki dam do hydroponiki i on po prostu wystrzelił mi i wygląda przepięknie. Uwielbiam tą roślinę, ona taki piękny efekt daje. Wiem, że tego liścia tutaj o, trochę uszkodziłam, ale co nie zmienia, te, nie zmienia to tego, że jest po prostu piękną rośliną i on wypuszcza właśnie takie białe liście na początku i one potem robią się takie właśnie bardziej miętowe. Niektóre liście nadal mam takie, o jak tutaj widać, białe, te starsze, a niektóre idą później już w taką zieleń faktycznie. Bardzo ładna roślina, aktualnie mi rośnie super, bezproblemowa. Jak już mówiłam, jest w hydroponice i wygląda przepięknie.
Tak, i tutaj mamy piątą roślinę mojego ulubieńca i to jest trochę roślina, którą ja trochę faktycznie zaniedbałam, trochę ją rzuciłam w kąt. Monstera variegata. I to jest zwykła, klasyczna variegata. Może ją tak Wam pokażę. Tutaj mam y, posadzone dwie sadzonki i ona jest w pumeksie, w hydroponice ją trzymam. Tutaj może Wam pokażę. O, jak widać, ma system korzeniowy taki ładny, już wystaje. Um, I jest na takim paliku przezroczystym. W teorii mogłabym tutaj dać mech, ale nie chcę. Tutaj w ogóle widać, jakie ona ma korzenie powietrzne. I tak, to jest sadzonka jedna i to jest jej ostatni liść, jaki wypuściła. A tutaj mamy nowy liść, który idzie i to jest wcześniejszy liść. Ja ogólnie mam aktualnie dwie monstery, w sensie w dwóch doniczkach, tak? Tu mam jedną tą w hydroponice i szczyt z tej samej rośliny mam w ziemi. Ogólnie historia z tą rośliną jest taka, że ja kupiłam jednolistną sadzonkę w małej szklarni i to było chyba z trzy lata temu, jak nie dawniej. I ona mi ogólnie, ja ją miałam w ziemi, ona mi super rosła, tylko że miałam wciornastki, to było jesień, zima jakoś wtedy. Ja to dosyć późno zauważyłam i te wciornastki dosyć mocno mi tą roślinę podjadły. Miała okropne plamy żółte, wiecie, jakie wciornastki zostawiają plamy, zwłaszcza jak się późno zauważy. No i wtedy pamiętam, że pocięłam mocno tą roślinę, w sumie nic nie zostało z tego prawie, bo ja też liście poobcinałam yy, i zostawiłam sobie w sumie no trzy sadzonki, tak? Yy, te dwie dałam do hydroponiki, bo wtedy chyba zaczynałam w sumie z hydroponiką i byłam ciekawa, jak monstery będą rosnąć, no i szczyt sobie zostawiłam, yy, wrzuciłam do ziemi. No i jedną sadzonkę właśnie dałam mojemu bratu, mojej mamie i tak też coś tam porozdawałam z tej monsterki. No i tak ona sobie rośnie, tylko że ja ją też miałam w dosyć ciemnym kącie, tak ją po prostu położyłam, żeby stała. No i trochę ją zaniedbałam, a tak ostatnio na nią zerkam coraz częściej. No i stwierdziłam, że no ona jest przepiękna. No zobaczcie, jakie ona ma w ogóle wybarwienie. Ja wiem, że ona nie ma takich, wiecie, jeszcze dorosłych liści, no ale to jest roślina, którą tak naprawdę reanimowałam, tak? Więc ja nie oczekuję też od niej, że od razu będzie mieć super dorosłe liście. No ale geny i wybarwienie Tej monstery jest po prostu przecudowne i uwielbiam tą roślinę. Teraz wygląda według mnie przepięknie. Ma też dużo liści, dlatego że tu są właśnie, jak mówiłam, dwie sadzonki posadzone i według mnie wygląda ślicznie. Jestem z tej rośliny bardzo zadowolona. Myślałam o tym, żeby ją ciąć, bo już faktycznie się też zrobiło to trochę wysokie, ale ostatnio stwierdziłam, że niech rośnie w górę, zobaczymy, czy będzie właśnie te liście miała coraz bardziej dorosłe, bo jak widać, jak widać, to jest ostatni liść, jaki wypuściła w tej jednej sadzonce. On nie ma też żadnej dziurki, ale przestawiłam też tą roślinę bliżej światła, ma tego światła faktycznie więcej, więc mam nadzieję, że faktycznie będzie mi teraz lepiej rosnąć. No i jak mówiłam, jedna porażka tego miesiąca. W ogóle to jest roślina, z którą mam problem już od dawna, ale to już jest taki punkt, gdzie ja po prostu nie wiem, co z nią zrobić. Już Wam pokazuję. Monstera marmorata. Powiedzcie mi, czy Wy macie tą roślinę? Ja ogólnie nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Kupiłam ją w tym roku i kupiłam jednolistą sadzonkę. Z tym liściem ją kupiłam. Wypuściła mi tego liścia, więc stwierdziłam, ok, fajnie, tak, tu ma y, tą wariegację, więc widocznie ją odrzuca. Potem szedł kolejny liść, jego nie ma, tak, bo był cały mi usechł, nie wiem, co się z nim stało. Następnie wypuścił tego liścia, którego w ponad połowie nie ma, tak. I teraz wszedł ten, który w ogóle całkowicie brązowieje i teraz wyszedł jeszcze nowy. Nie wiem, o co tej roślinie chodzi, bo ona jest w hydroponice. System korzeniowy ma, bo sprawdzałam, nawet tu od spodu widzę już korzenie. Ma dużo światła, chociaż to mi się wydaje, że ona po prostu odrzuca wariegację. Nawozy też dostaje. Ja mam dużo roślin z wariegacją i to jest jedyna roślina, z którą mam taki problem. Dostaję nawozy, ogólnie nie ma szkodników, więc to już jest taka u mnie sytuacja podbramkowa i ja nie wiem, o co z nią chodzi. Myślę też o tym, że jak ona wypuści tego liścia, dam jeszcze jej trochę czasu. Tego liścia jak wypuści, najwyżej ją potnę i zobaczę, co wyjdzie z tych sadzonek. Jeszcze w ogóle zauważyłam ostatnio, że tutaj wyszedł jakiś nowy przyrost, więc nie wiem, czy tam nie był jeszcze jakiś może stożek wzrostu. I tutaj będzie szła kolejna łodyga, więc trochę też liczę na to, że to będzie lepiej mi rosnąć. No ale naprawdę ja nie mam pojęcia, o co chodzi tej roślinie. Jeśli Wy macie monstery marmoraty, proszę dajcie mi znać, czy Wam rosną i czy Wy też może macie z nią taki problem. No bo ja już po prostu nie wiem, co z nią zrobić. Nie mam żadnego pomysłu aktualnie.
Mm, światło ma, więc to nie jest kwestia też światła, że jest, że ma za mało światła, bo w pewnym momencie mam wrażenie, że ona miała za dużo tego światła i jeden z tych liści to chyba było wtedy na tym, on miał częściowo właśnie już jakby poparzony liść, więc ja wtedy odsunęłam od światła. Nie wiem, mam nadzieję, że y, dacie mi jakieś tipy, jakieś rady w komentarzach, bo no ja nie mam pojęcia, co z nią zrobić. Także tym, tym miłym akcentem kończę na dzisiaj. To są rośliny października, moi ulubieńcy, plus moja porażka, którą chyba przez okno zaraz wyrzucę. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, co myślicie o tej roślinie. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Pa!